Siemanko drodzy widzowie, jesteśmy na konferencji prasowej przed galą Strife 2, a jest ze mną Bartek Kopera, bohater walki wieczoru. Siemanko.
Witam serdecznie.
No chyba mało się ciebie kto tutaj dzisiaj spodziewał. Powiedz mi coś o kulisach podpisania kontraktu ze Strife i jak to wszystko wyglądało.
No myślę, że ludzie, którzy za tym stoją, są głównym czynnikiem, że mnie tutaj widzicie. Jestem na takim etapie, że myślę, że gdyby nie oni, to ciężko byłoby mnie namówić do walki na tej gali, ale wiem, że są to profesjonaliści, wiem, że wszystko będzie tak, jak być powinno, zapewnili mnie, jak to będzie wyglądało i wiem, że jest to mega profesjonalny produkt i cieszę się, że będę jego częścią.
Znasz już swojego przeciwnika?
Tak. Roman...
Kurashvili?
Jakoś tak.
On się bił chyba z Norbertem Daszkiewiczem na armii.
Tak, to on.
No to co, jaki plan na niego?
Szczerze mówiąc, wygrać.
Wygrać.
Tak, to <laughs> najważniejsze dla mnie, zwłaszcza po takiej przerwie, ale przeciwnik też miał być troszkę inny. Zmienił się niedawno, więc tak naprawdę plan będzie dopiero układany. Ja się cieszę po prostu, że zawalczę, bo bardzo długo czekałem na walkę. Wypadły mi od czerwca tamtego roku, nie wiem, 8, 7 walk, w których byłem przygotowany. Jestem tak naprawdę od czerwca przygotowywałem się do listopada, byłem w pełnym gazie, zacząłem w czerwcu przygotowania w Alicante u Ili Topurii, topowego zawodnika UFC. Tam byliśmy chyba 2 tygodnie, albo niecałe 2 tygodnie. I cały czas byłem w kampie do końca listopada. Ostatnia walka wypadła mi chyba 5 dni przed i już powiedziałem, że po prostu fizycznie nie podołam się przyciągać. Poza tym były święta, wiedziałem, że już tych gal raczej jest coraz mniej. Zacząłem przygotowania tak naprawdę z 2 stycznia, też miałem walczyć w marcu, kwietniu, w maju, więc jestem cały czas w przygotowaniach i po prostu już nie robi to dla mnie znaczenia, kto to będzie. Ja po prostu chcę wejść do klatki i znów to poczuć.
Weź powiedz, Bartek, naszym widzom, jakie to jest uczucie, jak przygotowujesz się na 5 dni przed galą, to już robisz wagę, przecież już nawet jesteś w dobrym etapie tego robienia wagi. Jakie to jest uczucie, jak ci tak wypada walka za walką, walka za walką i ty przez rok czasu nie wychodzisz do klatki? Jak nie lepiej.
Nie da się tego opisać, to jest po prostu, to trzeba przeżyć, chociaż nikomu tego nie życzę ogólnie rzecz biorąc. No jest to ciężkie, wszystko zależy od psychiki i od tego, kto cię otacza. Jeśli masz ludzi, którzy cię wspierają i pomagają ci w tych ciężkich momentach, to jest po prostu łatwiej. Ja na szczęście takich mam, wiem, że za mną stoją. No ciężki etap, no chciałem bardzo się odkuć po ostatniej walce, bo to była moja najgorsza walka w życiu w sensie wizualnym, nie była efektowna, gdzie zazwyczaj jestem z tego znany. Myślę, że przez styl mojego przeciwnika, no ale to nie jest wytłumaczenie, walczysz tak, jak przeciwnik ci pozwala, on miał taką taktykę, widocznie tak miało być. No ciężko, chciałem się bardzo odkuć, zmazać tą plamę tej walki, nie udało mi się, czekam, wyjdzie półtora roku na walkę, gdzie jestem cały czas w przygotowaniach. No jedynym plusem jest tego, że mimo półtorarocznej przerwy jestem naprawdę ciągle w gazie, w przygotowaniach, wiem, że się rozwijam, jestem lepszym zawodnikiem i nie leżałem na hamaku przez półtora roku, czekając i modląc się, żeby ta walka spadła z nieba, tylko ciężko pracowałem i dzięki ludziom, którzy stoją za tym projektem, wiem, że 25, co by się nie działo, wejdę do klatki i zawalczę.
I kontrakt ze Strife to jest ta jedna walka, czy na dłużej? Jak to wygląda?
To jest nieistotne w tym momencie.
To jest bardzo istotne.
Nie, to jest temat, który powiedzmy między mną a organizatorami, tak zostawmy to.
A co z KSW?
Kontrakt czasowo wygasł. Moje drogi tam nie są zamknięte, no tak jak mówiłem, zazwyczaj moje walki były efektowne. Wiadomo, dla KSW też jest istotne, że zawodnik zakontraktowany musi wygrywać, żeby go trzymać, ale dawałem na tyle dobre walki, że tam nikt nie zamknął za mną furtki, że tak powiem. Walka z Rajem była jedną z trzech nominowanych do walki roku. Z Maćkiem Kazieczko też była, myślałem, że będzie walką wieczoru, była naprawdę na wysokim poziomie, takim, że dobrze się to oglądało, 15 minut minęło szybko. Z Filipem też wydaje mi się, że to była dobra walka. No ta ostatnia trochę taka bardziej smutna i przykra i nudna, ale no tak jak mówię, takie jest życie. To ja powiedziałem od razu po walce, nie pytając, wiedząc, że mój kontrakt niedługo wygasa, ale zadzwoniłem, że też potrzebuję jakiejś tam zmiany. Ogólnie byłem zainteresowany tylko i wyłącznie walką za granicą, ale życie mnie mocno zweryfikowało przez ten ostatni rok i te walki, które mi wypadały, to były walki za granicą, przez pandemię, przez różne jakieś tam historie, przez wypadnięcie przeciwnika. Wiadomo, też jako zawodnik ściągany na ostatnią chwilę nikt nie zależało im aż tak bardzo jak powiedzmy gali lokalnej, więc tak to się wszystko toczyło. No jak najbardziej myślę, że potrzebne jest zwycięstwo, nie wiem, dwa i oni nadal będą mną zainteresowani. Ja też chcę tam na pewno zawalczyć, bo mam coś sobie do udowodnienia, nikomu innemu, tylko sobie do udowodnienia, bo uważam, że nie odstaję sportowo od poziomu, który tam jest i ja wiem, że jestem w stanie tam wygrywać i po prostu dla siebie, dla świętego spokoju mojej psychiki muszę tam wygrać walkę.
To słuchaj, no tego ci wszyscy życzymy w takim razie. Powodzenia na Strife, powodzenia w powrocie do KSW i w odniesieniu tej wiktorii, pokazaniu tego, co właśnie powiedziałeś. Dziękuję ci, Bartek, jeszcze raz i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że będę się dobrze bawił w klatce, bo tego też bardzo potrzebuję. Nie tylko zwycięstwa, ale też poczucia dobrej zabawy w klatce.
Baw się dobrze.
Nie dziękuję. Dzięki.